No dobrze, ale przechodząc dalej, to przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli cała drużyna z oficjalnymi statystykami, jeżeli chodzi o karty FUT Fantasy. Jest billing z takich ciekawszych, słabszych kart. Ten gościu ma prawie 2 metry wzrostu. No do tego widzę, że dostał całkiem spoko playstyle i niezłe statystyki. Potem mamy Vialliego, który, kto wie, no może wejdzie do łask graczy FIFA, ma power shota i bieganie. Potem mamy Tchouameniego, o kurde, z longballem i shopem. Pamiętam, jak grałem Tchouamenim Rush na początku gry i to była topowa karta. Z chęcią bym go kupił, tylko trzeba pamiętać, że to są karty upgrade'owalne, które będą się upgrade'ować na podstawie wyników zespołu, do czego zaraz przejdziemy. Potem mamy Kvaradonę z fineską i artystą sztuczek, całkiem spoko, Marmoush. No ale karta Sonaldo to już jest topeczka. Strzał fineską i oczywiście rakieta. Do tego 4 na 5, może 5 na 5 dostanie, kto wie. Jest też Eden Hazard, którym też mi się grało w tym roku świetnie i ma R1 i rakietę, też topeczka. No i oczywiście Matuidi, którym nie grałem, przyznam szczerze.